Na Onboardzie, internetowy podcast dedykowany królowej motorsportu w Formule jeden.
Checkered flag, absolutely amazing, dude.
Analizy, komentarze, newsy, transfery oraz omawiane weekendy wyścigowe.
Yes, he's done it. A brilliant move there.
Subskrybuj kanał, dawaj łapki w górę oraz obserwuj aktualne doniesienia na Twitterze.
Yes!
Zapraszają Kuba i Karol.
Można by było powiedzieć, że twierdza Mercedesa została przełamana. Max Verstappen, który przejechał wszystkie pięćdziesiąt sześć okrążeń i z bardzo dobrą strategią, pomimo że trwała cały czas procesja, można powiedzieć, że to był kolejny czysty wyścig w tym sezonie. No i co? No i czas na omówienie w siedemdziesiątym ósmym odcinku Na Onboardzie, na które was zapraszają Karol
I Kuba. Grand Prix Stanów Zjednoczonych już za nami, no i procesja trochę tak, no możecie się z tym nie zgodzić, ale no jakby nie patrzeć, to nie mieliśmy takiej bezpośredniej za bardzo walki o pierwsze miejsce, no poza początkiem, poza tym pierwszym okrążeniem. No szczerze myślałem, że nawet dojdzie do wypadku, ale jednak widać, że panowie no tylko się rozpychali łokciami tam na treningach i kwalifikacjach, a w wyścigu już było raczej czyściutko, więc no respekt za to. Ale Max Verstappen tę batalię wygrywa, no i co? Faktycznie twierdza obalona, Mercedes tu w U S A miał zazwyczaj dobre wyniki, a tymczasem to Max Verstappen przejmuje pałeczkę i melduje się na pierwszej pozycji, oddalając się tym samym w klasyfikacji kierowców, ale o tym jeszcze powiemy. No, pierwszy temat to właśnie ta cała batalia Verstappena z Hamiltonem na przestrzeni, no może nie całego weekendu, ale, ale tak od kwalifikacji zaczynając, no to już tutaj Verstappen pokazał pazur i wygrał. Okazał się szybszy o dwieście dziewięć tysięcznych od kierowcy Mercedesa. No i już wysłał silną wiadomość w jego kierunku, a Bottas nie mógł za bardzo Hamiltonowi pomóc, bo miał karę do liczenia pięciu pozycji. Startował bodajże dziewiąty, więc musiał tutaj Hamilton radzić sobie sam. No i faktycznie, no, poradził sobie niewątpliwie. Ten start w jego wykonaniu był bardzo dobry. Max Verstappen starał się bronić, spychać, ale mu to nie wyszło.
No tak, ale także spójrzmy na sytuację z pit stopami, bo tutaj jest pewna zależność. Max Verstappen odbębnił swój pit stop w dziesiątym okrążeniu, a Lewis Hamilton o trzy okrążenia dalej, ale trzeba odnotować, że zarówno Holender, jak i Brytyjczyk zrobili po dwa pit stopy. No, na tych białych, twardych oponach. Czy Hamilton mógł zareagować wcześniej na odbębniony pit stop z, ze strony Verstappena? Tak, mógłby to zrobić na przykład już dwa okrążenia, czy też okrążenie dalej, ale jednakże no trzy, trzy okrążenia po wykonaniu Verstappena to już można by było powiedzieć, zaczęła się tak zwana budowanie gwozdki przegranej, bo i tak pomimo tego, że różnica pomiędzy pierwszym pit stopem a drugim pit stopem w wykonaniu Verstappena wynosiło dziewiętnaście okrążeń, a ze względu jeżeli chodzi o Hamiltona, no Hamilton bardzo długo przejechał, no prawie dwadzieścia siedem okrążeń, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy pierwszym pit stopem a drugim. No była bardzo zacięta rywalizacja, nawet można by było spojrzeć w ostatnich okrążeniach. No przez te kilka pierwszych tych pierwsze trzy, cztery ostatnie okrążenia, to różnica była minimalizowana pomiędzy Maxem Verstappenem a Lewisem Hamiltonem. No im lepsze przejechane okrążenie ze strony Maxa Verstappena, tym szanse były znikłe na przegonienie ze strony Lewisa Hamiltona. I to już się wydarzyło mniej więcej na trzy cztery okrążenia przed, przed zakończeniem całej procesji. No to jedno jest pytanie, czy to już jest definitywny koniec dominacji, bo jak wiadomo, w Circuit of the Americas w Stanach Zjednoczonych ta dominacja na pewno u czarnych czy też srebrnych strzałów się skończyła.
No pada to samo pytanie praktycznie co weekend wyścigowy, bo ewidentnie Red Bull w tym sezonie wychodzi nieco lepiej. Oczywiście początek był jeszcze może bardziej taki burzliwy. No, kolejne wyścigi to, to też kolejne wypadki między nimi, no ale tak jak mówiłem dzisiaj, tak jak mówiłem, w U S A było dość czysto. No i Mercedes gdzieś tam stara się nadrabiać. No ale jeśli spojrzymy na liczbę zwycięstw, no to Verstappen ma ich osiem, natomiast Hamilton pięć. Pod względem liczby zwycięstw ewidentnie Red Bullowi korona się może tutaj należeć, ale wygrane to nie wszystko, trzeba jeszcze też sobie radzić na innych frontach, a to Hamiltonowi chyba wychodziło trochę lepiej, bo traci tylko dwanaście punktów do Verstappena, a w klasyfikacji zespołowej to Mercedes jest na czele z przewagą punktów dwudziestu trzech. Także jest jednak, no może po stronie Red Bulla ta szala liczby zwycięstw, ale szala liczby punktów, no to przechyla się już na strzały.
Chociaż powiedzmy sobie szczerze, no dwanaście punktów jest wiele, ale wszystko może się zmienić. No może się zdarzyć taka sytuacja, że jeżeli Max Verstappen wygra na przykład Meksyk, Bra- Brazylię i Katar, to już automatycznie zostaje mistrzem świata sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A pomimo klasyfikacji konstruktorów, jeżeli na przykład Hamilton znajdzie się z tych, na, z tych trzech wymienionych przeze mnie wyścigach, na przykład na pozycji drugiej czy też trzeciej, no to w tym przypadku mistrzem konstruktorów jest, będzie Mercedes. I tutaj może być taka jedna wielka sinusoida, bo to przede wszystkim no, dawno nie mieliśmy tak bratobójczej walki, jeżeli chodzi o e, no przede wszystkim rywalizację o tytuł mistrza świata, bo przede wszystkim można by było spojrzeć, że pierwsza połowa to, to była tylko zapowiedź, co może się wydarzyć, ale druga połowa to już naprawdę walka na białe, białe opony, czy też można by było powiedzieć białe noże w formułojedynkowym świecie. No ale, ale, ale. Teraz jeszcze musimy się skupić na Valtterim Bottasie, bo jeżeli chce Mercedes zwyciężyć w klasyfikacji konstruktorów, no, no pomijmy ten fakt, że Max Verstappen w tych trzech ostatnich wyścigach będzie numerem jeden i od razu ma już tytuł kierowcy sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeżeli Valtteri Bottas będzie bywał na pozycjach od trzech do pięciu, no nie ma problemu. Może na przykład w klasyfikacji generalnej utrzymać tą trzecią pozycję, wtedy ta przewaga pomiędzy Finem a Meksykaninem Sergio Perezem będzie troszkę zwiększona. Chociaż warto też spojrzeć na Lando Norrisa, który jest na miejscu piątym, traci do niego, do Sergio, do Checo o jeden punkt, tak, jeden punkt. A jeżeli chodzi o całą klasyfikację po tym całym wyścigu, no jest na bardzo dobrej pozycji, na ósmej pozycji i jeżeli na przykład można by było zrobić symulację, jeżeli chodzi o Grand Prix Meksyku, jeżeli Lando Norris będzie na przykład na miejscu powiedzmy minimalnie szóstym, piątym, to istnieje jakiekolwiek trzydziesto czy też czterdziestoprocentowe prawdopodobieństwo, że Lando Norris zepchnie Sergio Pereza z miejsca czwartego. Ale jeżeli Sergio Perez będzie idealnie jeździł w swoim rodzi- rodzimym państwie, czyli w Meksyku, i znajdzie się powiedzmy w okolicach pierwszej piątki, no powiedzmy minimalnie piąta, czwarta pozycja, to Sergio Perez może już minimalnie zwiększyć przewagę nad Brytyjczykiem Lando Norrisem.
No to idźmy dalej, bo chciałbym się teraz zatrzymać przy Charlesu Leclercu. Mam nadzieję, że jako, jakoś to dobrze, jakoś to dobrze odmieniam. No tak, Charles Leclerc, no czwarte miejsce w tym wyścigu. Trzeba przyznać, że czwórka jest chyba taką ulubioną liczbą trochę dla Leclerca w tym sezonie, bo był czwarty w Emilii-Romanii, w Hiszpanii, w Azerbejdżanie, we Włoszech, Turcji i U S A. No tuż za podium, ale jak na możliwości Ferrari, które jak wiemy po małym skandalu z udziałem regulaminowym. Można powiedzieć, że to jest taki wynik no bardzo średni, ale no odbudowują się, tak? Jak już wspomniałem. Regulamin no może gdzieś tam był nagięty i F I A tam interweniowała. Teraz byki, teraz zespół z Maranello stara się odbudować swoją markę, reputację też, no i no i jak na razie czwórka pozostaje ich taką szczęśliwą liczbą, bo też czwarte miejsce mają, o, mają aktualnie w klasyfikacji konstruktorów. Leclerc no trochę był w tym wyścigu może niewidzialny, tak, może no nie było jakiejś szczególnej uwagi dla Charlesa Leclerca, ale no z drugiej strony on wykonał chyba dobrze swoją robotę w tym właśnie wyścigu. Z czwartego pola startował i dowiózł się do mety. Na taki Carlos Sainz na przykład, no to spadł o parę tam miejsc z piątego na z piątego na siódme. No może niedaleko, ale jednak Carlos po wyścigu tam potem trochę narzekał, że no nie wytrzymał i Bottas go tam w samej końcówce już prześcignął. Więc można trochę Charlesa pochwalić, natomiast jeśli chodzi o klasyfikację, no to właśnie szóste miejsce tuż przed Sainzem, ale no nie może się za bardzo na razie Monakijczyk wbić do tej czołówki. Norris piąty, sto czterdzieści dziewięć punktów, Perez czwarty, sto pięćdziesiąt, a Bottas to już odleciał chyba na tym trzecim miejscu, sto osiemdziesiąt pięć i szczerze nie wiem, czy Fina jeszcze tam ktoś dogoni. Więc no Leclerc jest takim może tuż za Norrisem best of the rest, no bo Mercedes i Red Bull to jest jedna liga, a McLaren i Ferrari to jest kolejna.
No, no otóż to, bo to jest duża twierdza. No bo powiedzmy sobie szczerze, można by było porównywać, bo i tak, no bo Mercedes i Red Bull to jest tak zwane, nie wiem, Formuła jedynkowe El Clasico, no hybry-, za czasów hybrydowych, bo no nie oszukujmy się, no w przypadku Red Bulla i Mercedesa to tutaj oni bywają na samych wyżynach, jeżeli chodzi o starty i wygrane. Z kolei jeżeli chodzi o Ferrari, no jakby nie patrzeć, no Monakijczyk zablokował drogę zarówno Finowi, żeby znaleźć się w, na piątej pozycji, ale też idealnie blokował możliwość e, wyprzedzenia. No Daniel Ricciardo był już bliski czwartej pozycji, ale jednakże no Charles Leclerc, Monakijczyk, był, no można by było powiedzieć, takim małym niezatapialnym, jeżeli chodzi o tą e, całą stawkę, bo naprawdę Monakijczyk ma świetne predyspozycje, jeżeli chodzi o e, umiejętności kierownicze, bo powiedzmy sobie szczerze, no jeżeli tak to się stanie, że nadal będzie rzadko zdobywał miejsca podiumowane, no to można by było powiedzieć, że Charles Leclerc zamiast, zamiast potencjalnego kierowcy, który będzie na pozycjach od jeden do trzy, będzie takim, będzie taką postacią drugoplanową, jeżeli chodzi o następne sezony i następne lata jego kariery, jeżeli chodzi o Monakijczyka, bo w przypadku Carlosa Sainza, no transfer do Ferrari, no to przede wszystkim trzeba się z tym oswo- oswoić, no i nowe środowisko, bo to powiedzmy sobie szczerze, to nie jest to samo, co miał na przykład w Renault, czy też w McLarenie.
No dokładnie. Charles Leclerc i Carlos Sainz mają nie lada zadanie w tym roku, żeby poradzić sobie za kierownicami bolidów Ferrari i żeby dowieść jak najlepszy rezultat. No i co? Czy uda im się przywrócić Ferrari do czołowej trójki, czy może jednak przegrają z McLarenem? No tutaj płynnie wchodzimy w ten kolejny temat. McLaren i Ferrari, trzy i pół punkta różnicy i pięć wyścigów do końca. No jest to zacięta walka, chociaż w zeszłym roku była ona jeszcze bardziej wyrównana, bo o trzecie miejsce bili się McLaren, Racing Point i jeszcze Renault gdzieś tam starał się im nie ustępować. No finalnie McLarena łupem padło to trzecie miejsce i zespół, który przebył długą drogę, bo jak wiemy za czasów silnikami Hondy lekko nie było, no przebył długą drogę i teraz jest tam, gdzie prawie chciałby być aktualnie. No wydaje się, że to jest taki limit, że to jest ich sufit, ale mają chrapkę w tym zespole na mistrzowskie tytuły i chcieliby sobie przypomnieć te czasy. Osiem tytułów mistrzowskich na koncie wśród konstruktorów, wśród kierowców trochę więcej. No ostatni to był w wykonaniu nikogo innego jak Lewisa Hamiltona. W dwa tysiące ósmym roku pokonał on o jeden punkt Felipe Massę, aby zdobyć ten tytuł dla brytyjskiego zespołu. No i co? Przydałby się taki powrót do przeszłości w nowej erze F jeden? No na pewno by się przydał, ale z drugiej strony na to samo chrapkę ma Ferrari.
team bardziej utytułowany. No, Michael Schumacher oczywiście przyczynił się do kilku z tych trofeów, ale ostatnim mistrzem w barwach Ferrari był przecież Kimi Raikkonen, dwa tysiące siódmy rok. No a w ósmym to Ferrari zdobyło trofeum wśród konstruktorów, bo no co prawda Hamilton wśród kierowców, ale no nie tylko pierwszy się liczy, drugi też. No i tutaj Heikki Kovalainen przegrywał zdecydowanie z Massą i Raikkonenem, więc to właśnie włoski team mógł, mógł się cieszyć wtedy z trofeum wśród konstruktorów. Chociaż no bolało to, to na pewno, że, że Massa nie dał rady, że no właśnie nawet przed własną publicznością w Brazylii to się wydarzyło. Hamilton wyprzedził Glocka, no i w ten sposób praktycznie został mistrzem świata pod sam koniec. No ale wracając do teraźniejszości. trzy i pół punkta. No tutaj między McLarenem a Ferrari wszystko się może z pewnością jeszcze wydarzyć.
No otóż to i jeżeli można by było spojrzeć jeszcze raz na tą klasyfikację po całym wyścigu, to jednakże Ferrari był górą. Jeżeli chodzi o pojedynek pomiędzy Charlesem Leclerciem a Lando Norrisem, bo Charles Leclerc znalazł się na miejscu czwartym, a Lando Norris na ósmym. Z kolei Daniel Ricciardo wygrał pojedynek z Carlosem Sainzem, który zakończył całą tą rywalizację na pozycji numer siedem, a Australijczyk był na miejscu piątym. I można by było robić symulację, kto, kto mógłby być tą trzecią siłą. Na przykład jeżeli, jeżeli w Meksyku może się tak wydarzyć, że Lando Norris znajdzie się powiedzmy na pozycji czwartej czy trzeciej, a na przykład Charles Leclerc będzie na miejscu szóstym czy też siódmym, no to będzie wyglądało na tym, że McLaren jeszcze zwiększy swój dorobek i zwiększy tą swoją różnicę do czwartej siły. Ale jeżeli wy, będą jakiekolwiek niespodzianki, na przykład Charles Leclerc znajdzie się na miejscu podiumowanym, no nie wiem, na przykład trzecie miejsce czy też drugie miejsce, a na przykład Lando Norris oraz Daniel Ricciardo w formie niespodzianki nie zdobędą punktów, będą powiedzmy w drugiej dziesiątce, bo może być tak, że nie wiem, słaby pit stop, problemy z silnikiem i tak dalej, no to Ferrari może być, może powrócić na tą trzecią siłę. I tutaj, pomimo tego, że jakby odzyskałoby trzecią, trzecią pozycję, to jeszcze w ciągu tych czterech wyścigów musieliby utrzymać, aby być tym, aby być drużyną numer trzy. Chociaż, no naprawdę, te pięć ostatnich wyścigów za, zapowiada się na bardzo emocjonująco i bardzo pełna rozstrzygnięć. No, powiedzmy sobie, no można powiedzieć, finałowe creme de, de la creme, bo naprawdę wszystko może się wydarzyć. Tak jak w przypadku Mercedesa i Red Bulla, Czy Red Bull odrobi straty w ciągu tych pięciu ostatnich wyścigów? No to jest, będzie zależne od zdobytych punktów ze strony Maxa Verstappena i Sergio Pereza. To tak samo będzie zależne tylko od jednego wyścigu, kto będzie na miejscu trzecim.
No tak, i tym będziemy się zapewne ekscytowali przez te kolejne pięć wyścigów. A skoro o wyścigach mowa, no to dwa tysiące dwudziesty drugi i dwadzieścia trzy wyścigi, które są zaplanowane na ten sezon. Teraz tym się właśnie zajmiemy. No jest tam trochę tych krajów i obiektów, które znajdą się w kalendarzu. No kiedyś to było siedemnaście, max osiemnaście, ale te granice są coraz bardziej łamane i no mówi się, że nawet dwadzieścia pięć będzie w niedalekiej przyszłości. Zobaczymy, jak to będzie. No i co? Tradycja rozpoczynania w Australii chyba już na dobre odchodzi w zapomnienie, bo ten wyścig będzie dopiero trzeci, dziesiątego kwietnia, a zaczniemy na Bliskim Wschodzie od Bahrajnu i Arabii Saudyjskiej. No i na Bliskim Wschodzie skończymy, bo w Abu Zabi dwudziestego listopada. Także można powiedzieć, że pieniążki tutaj trochę decydują o tym.
Odgrywają właśnie sporą rolę, bo to yy, no powoli wychodzimy z tej pandemii covidowej, COVID dziewiętnaście. Powiedziałeś na początku, że tradycja od rozpoczęcia Grand Prix Australii odchodzi w zapomnienie. To tutaj mam pewną informację, że na podstawie Seven Network, który opierał się motorsport kropka com, pojawiły się pewne informacje, że Sydney zaczęło starać się o przejęcie organizacji Grand Prix Australii. Chociaż powiedzmy sobie szczerze, nie w tym roku, nie za dwa lata, nie za trzy, ale być może w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Sydney może wejść do gry o przejęcie Grand Prix Australii, bowiem Melbourne, aktualny organizator, ma y, cały czas kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, chociaż kolejne odwołanie jej może poskutkować zerwaniem porozumienia za paręnaście miesięcy. Tak więc tutaj y, Albert Park staje się pod znakiem zapytania, czy przez te trzy, cztery, trzy sezony będziemy widzieć kierowców w Melbourne, czy po tym sezonie, czy też w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim nastąpi rozłam, że nie będzie tej kontynuacji, że Grand Prix będzie odwołane i w to miejsce może automatycznie trafić Sydney.
No wiadomo, jak Australia do wirusa podchodzi, kilka przypadków już jest zamknięcie.
Więc może być taka mała frustracja władz Formuły jeden, że nie mogą tam się zorganizować. Także może przeniesienia do Sydney, co prawda są dopiero dalekobieżne, ale dość ciekawe. No zobaczymy, czy Albert Park już pożegna się z wyścigiem o Grand Prix Australii. Ale wracając do kalendarza, Imola ma swoje miejsce chyba już na stałe, więc to fajnie widzieć ten tor.
Tylko została kwestia do podpisania kontraktu, że Imola powiedzmy na dwa trzy sezony i...
No tak, widzę, że tutaj ma kilka obiektów, taką sytuację jeszcze nie stuprocentową, ale takiego typu rzecz raczej się dopina jeszcze przed startem sezonu, więc myślę, że tam nie będzie wielkiego problemu. No i debiut Miami ósmego maja, dwa wyścigi w Stanach Zjednoczonych, to będzie pewna nowość. No i ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Grand Prix Miami może być naprawdę niezłą atrakcją ogólnie dla miasta, jak i dla całego kraju, bo Formuła jeden w U S A różnie miała, jeśli chodzi o popularność i o cały ten wystrój, bo wiadomo, że tam to króluje głównie NASCAR, jeśli chodzi o sporty motorowe, a F jeden to jest taki dodatek. No jeszcze IndyCar, ale Liberty Media jako właściciel Formuły jeden musi się starać promować właśnie ten sport w U S A. No i widać, że starają się całkiem nieźle. Jeszcze Las Vegas ma dojść, także to już w ogóle będzie szaleństwo. Trzy wyścigi w U S A. Hiszpania, Monako, Azerbejdżan, Kanada. No i tutaj wchodzi Wielka Brytania trochę wcześniej, bo wcisnęła się jeszcze przed Austrię i nawet Francję, e, która została przesunięta na lipiec, no i Węgry standardowo. No i po przerwie wakacyjnej dwa triple headery, Belgia, Niderlandy, Włochy i zaraz Rosja, Singapur, Japonia. No a potem U S A, Meksyk, Brazylia i Abu Zabi. Więc taki kalendarz, no trochę w pierwszej połowie jest takie, takiej rotacji dużo, ale druga połowa jest prawie tak jak zwykle. Z czym, że daty są bardziej zbite, więc no będzie nie lada gratka, bo w ciągu trzech miesięcy odbędzie się dziewięć finałowych wyścigów, no a nawet tę Belgię byśmy doliczyli, to byłoby dziesięć. Także końcówka będzie bardzo ciekawa pod względem kalendarza. No, mnie się podoba i myślę, że wielu fanom też.
No mnie też, bo to kiedyś czekało się na każdy wyścig co dwa tygodnie, ale teraz jakby ze zwiększeniem liczby wyścigów ta sytuacja ulega zmianie i teraz na przykład w marcu, czy też w kwietniu, w marcu na przykład co tydzień możemy zobaczyć, czy też tak jak wspomniałeś, dziewięć wyścigów, no to na przykład w październiku aż cztery wyścigi będzie można zobaczyć. No naprawdę będzie bardzo ciekawie i będzie bardzo atrakcyjnie, jeżeli chodzi o ten sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. No, ale zanim jednak to dojdzie, to niech sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy się skończy.
U S A omówiliśmy, żegnamy się zatem z tym wyścigiem i z tym odcinkiem. Jeszcze wiele przed nami. Kolejny wyścig w Meksyku za dwa tygodnie. Wtedy też ponownie się usłyszymy, a za dziś dziękujemy. Do następnego.
Do następnego.